Ech, dobra, dzisiaj e, runda trzecia, podstawy boksu. Pokażemy trochę, na czym to polega, jakie są zasady, jakie są podstawowe ciosy, ruchy, postawa bokserska, trochę teorii i takie tam. Zapraszam.
Wydawać by się mogło, że w boksie chodzi tylko o to, żeby uderzać przed siebie z jak największą siłą. Jednak jest to jeden z najbardziej technicznych sportów walki. E, oczywiście zacznijmy od podstaw, czyli e, opiszemy sobie dokładnie, jak przygotować się do treningu bokserskiego. Zacznijmy od strefy uderzeń, która jest dozwolona. Mówimy tu oczywiście o głowie, twarzy, torsie, no i do pasa poniżej już nie wolno. Linia od barków do bioder e, tworzy taką granicę, e, poza którą nie można uderzać. Tak samo jeśli chodzi o głowę, czyli uszy są taką strefą graniczną. Nie można uderzać w tył głowy przede wszystkim. Oczywiście nie można też uderzać łokciem, z główki e, lub z barku, a czasami to się zdarza.
W postawie bokserskiej chodzi o zajęcie jak najbardziej stabilnej pozycji. W przypadku osób praworęcznych lewa noga delikatnie z przodu, prawa z tyłu. Przede wszystkim delikatnie, miękko na nogach, a najważniejsze stabilnie.
Rękawice służą również do ochrony szczęki, dlatego blisko policzków, a łokcie z kolei blisko przy żebrach.
Najpopularniejszymi i najprostszymi są oczywiście ciosy proste. Zarówno prawy, jak i lewy prosty wykonywane są w bardzo zbliżony sposób. Należy zawsze pamiętać, aby drugą ręką chronić szczękę po zadaniu ciosu. Z tego można zrobić bardzo fajne kombinacje. Lewy prosty, prawy prosty, trzy proste pod rząd, nawet cztery. Jest to bardzo fajna kombinacja, bardzo szybka i często zaskakująca rywala. Sierpowe charakteryzują się tym, że delikatnie schodzimy do przodu, pochylamy się i uderzamy z tak zwanego sierpa. Ręka powinna mieć plus minus około dziewięćdziesiąt stopni w łokciu.
Ciosy sierpowe są bardzo fajne w kombinacjach z ciosami prostymi. Przykładowo lewy prosty, prawy sierpowy i wszelkiego rodzaju wariacje.
Ciosy zadawane na dolne części ciała nazywane są popularnie hakami. Należy zawsze pamiętać, aby chronić szczękę przed ewentualnym kontratakiem. Delikatnie się schylamy i uderzamy w brzuch, wątrobę, czy wszędzie tam, gdzie nam się podoba.
Teoria teorią, ale jak widzicie, w doskonaleniu techniki mam jeszcze dużo pracy przed sobą. Na szczęście zostało jeszcze trzydzieści dni do gali Białych Kołnierzyków, która odbędzie się dwudziestego siódmego kwietnia w Poznaniu. Jutro poznamy się bliżej z uczestnikami tego wydarzenia, dlatego zachęcam Was do obejrzenia relacji z naszego treningu w czwartej rundzie walki z rakiem.